Jak zapewne wiadomo każdemu, kto podłapał temat, wczoraj świat obiegła smutna informacja o śmierci Mateusza Murana Murańskiego. Prócz domysłów o przedawkowaniu czy tam leków czy innych używek, nie ma jasnej informacji, co tak naprawdę wpłynęło na śmierć tak młodego człowieka. I raczej posty typu wiemy, co było przyczyną śmierci, czy tam wiemy, na co umarł, w najbliższym czasie będą tylko krzykliwym tytułem, gdzie sekcja zwłok. Tego typu badania trwają w zależności od przypadku miesiąc bądź dłużej. Rzecz jasna, ciało człowieka przy sekcji zwłok nie leży tyle na stole, ale tyle czeka się na całościowy raport, protokół prospekcyjny, a miesiąc bądź pół roku to zależy od zleconych badań. Także prawdziwe informacje pojawią się dopiero za taki czas. Jeśli pojawią się w ogóle, bo to zależy od rodziny, czy będzie chciała podać je do publicznej informacji. Także tak czy tak, póki co wiedzieć nie będziemy, ale ostatecznie to i tak nie zmieni sedna sprawy. Także jeśli jakiekolwiek informacje wypłyną, to na pewno się o nich dowiemy. Dzięki za wspólnie spędzony czas i słyszymy się w kolejnym odcinku.